Dzień dobry, kochane sówki! Jak tam się macie? Jak się czujecie? Mam nadzieję, że jesteście zdrowi. Ale się dawno nie widzieliśmy, co? Pamiętacie mnie? Jestem ciocia Ula. A wy? 3, 4, każdy mówi swoje imię. Dobrze. Wiecie, jest koronawirus. Niestety wszystkie przedszkola są zamknięte. Ale mam dla Was niespodziankę. Spotykamy się w tym ekraniku i on jest magiczny. Jak klasnę! Nagle jestem w kosmosie. I znowu klasnę! Jestem pod remizą. Poznajecie? W Ożarowie na Strażackiej. I znowu klasnę! I jesteśmy pod naszym przedszkolem. Ale klasnę jeszcze raz. I jesteśmy w naszej sali. Teraz już cichutko, bo zaczynamy zajęcia. Pamiętacie, jak zaczynamy najpierw zajęcia? Wszyscy są, witam Was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty, raz, dwa, trzy. A teraz uwaga, utrudnienie, zatykamy uszy. Wszyscy są, witam Was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty, raz, dwa, trzy. A teraz uwaga, zasłaniamy oczy. Wszyscy są, witam Was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty, raz, dwa, trzy. I uwaga, najtrudniejsze, zasłaniamy buzię.
Wszyscy są i tu was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty, raz, dwa, trzy.
No to czas rozpocząć zajęcia. Jesteście ciekawi, jaki temat? Dzisiaj świąteczny, bo ten tydzień to jest wielki tydzień. A jakie to święto wiosną obchodzimy, podczas którego jajka pięknie stroimy? Macie pomysł? Tak, to Wielkanoc. A z Wielkanocą wiąże się takie bardzo ważne rodzinne wydarzenie. Poranna godzina, gdy na tym wielkanocnym posiłku spotyka się rodzina. Co to jest? To śniadanko wielkanocne. Ale zanim śniadanko, to wczoraj rozpoczął się Wielki Tydzień od Niedzieli Palmowej. Mam dla Was palemkę, taką wirtualną, bo widzimy się w tym małym okienku. Bo palemka, właśnie robienie palmy albo kupowanie palm, to jest jedna z tradycji, takich właśnie wielkotygodniowych. A co to jest tradycja? Macie pomysł? Tradycja to jest coś, co się powtarza.
Ja tą tradycję z palmami wiem od swoich rodziców i przekazuję tą tradycję też moim dzieciom. Mamy też różne inne tradycje. Na przykład właśnie to wspomniane wcześniej śniadanko wielkanocne. Ale zanim śniadanko, to jeszcze koszyczek, o którym będziemy więcej rozmawiać jutro, ale dzisiaj mam taką zagadkę dla Was. Zobaczcie, mamy koszyk. W koszyczku mamy tak. Mamy kurczaczka dużego. Mamy kurczaczka małego. Mamy bazie. Mamy jajeczko. I jeszcze mamy króliczka. Zobaczcie, mamy 5 rzeczy. Ja się teraz odwracam. Chowam jedną rzecz. I zobaczcie, został nam kurczaczek, kurczaczek, bazia i jajeczko. Co ciocia zabrała? Kto wie? Uwaga, wyciągam króliczek. Mam nadzieję, że zgadliście. To jeszcze raz. Patrzcie uważnie. Kurczaczek, kurczaczek, króliczek, bazia i jajo. Ciocia się chowa. Zabieram jedną rzecz. Został nam kurczaczek, króliczek, mały kurczaczek i jajo. Czego brakuje? Uwaga! Bazi! W ten sposób możecie też się bawić z rodzicami. A ja chowam do mojego magicznego koszyczka. Drogie słówki, ciocia chciała z wami jeszcze porozmawiać na temat jednej rzeczy. O potrawach świątecznych. Zobaczcie, teraz możemy spojrzeć na planszę, na zdjęcie. Co na nim widać? Zastanówmy się, czy któreś potrawy znacie. Takie biało-żółte. Co to może być? Jajeczka. Obok jajeczek jest pyszna babka, czyli takie ciasto. W kokilce mamy taką bardzo dobrą zupkę. Żurek. Jest jeszcze pyszna wędlinka, kiełbaska, chrzanik. Nie wiem, czy ktoś z Was lubi chrzan. Brakuje jeszcze na tym zdjęciu jednego mojego ulubionego ciasta. Mazurki. Mogą być czekoladowe, jabłkowe, cytrynowe. Ciekawa jestem, która jest Wasza ulubiona potrawa.
Możecie z rodzicami napisać do mnie maila z odpowiedzią na to pytanie. Zachęcam też Was do zrobienia karty plastycznej, świątecznej. Mam nadzieję, że Wasi rodzice odebrali z przedszkola książeczki, a jeśli nie, to w załączniku przesyłam też ją. A teraz już czas się pożegnać. Żegnajcie misie, żegnajcie lale, żegnajcie dzieci, duże i małe. Pożegnania nadszedł czas, więc zatańczmy wszyscy wraz. Pa, pa! Do jutra! Szanowni Państwo, na koniec jeszcze słowo do Państwa, do rodziców moich ukochanych sówek. Chciałabym prosić o informację zwrotną. Czy te zajęcia się podobały, czy taka forma jest odpowiednia? Bo nie wiem, czy nagrywać dalej, czy nie. A teraz życzę miłego dnia i przede wszystkim dużo, dużo zdrowia i cierpliwości.